Mamie.
No, o swojej mamie to się dużo pamięta, bo nie, nie, nie da się wszystkiego powiedzieć. No, mama z domu, z domu rodzinnego była Leleń. Panieńskie nazwisko Leleń. Urodziła się w dwudziestym trzecim roku, a zmarła w siedemdziesiątym szóstym. Była wspaniałą mamą, no ale dosyć często chorowała. Miała chorobę, przewlekłą chorobę piersi i raka. Znaczy piersi, no może coś tu powiedziałem, piersi i, i stawy miała chore. Poza tym no, była najwspanialszą mamą, jak już powiedziałem. No, zmarła w dosyć młodym wieku, miała pięćdziesiąt trzy lata. No wszystko może tak, bo to tak.
A co możesz powiedzieć o swoim tacie?
A tata? Tata urodził się w dwudziestym drugim roku, a zmarł w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym. Pracował jako rolnik we wsi Niestępowo. Miał gospodarstwo o powierzchni tam jedenastu hektarów, gdzie wychowywał mnie i mojego brata starszego Grzegorza. Był pracowitym człowiekiem. Jako ojciec też bardzo miło wspominam ojca. I też zmarł w ciężkiej chorobie raka krtani.
A co pamiętasz o wujku Tomaszu?
A wujek Tomasz to był najstarszy brat z czworga rodzeństwa, gdzie była ciocia Helenka później, mój tata i ciocia Urszulka. Wujek Tomasz był najstarszym, jak już powiedziałem, urodził się w tysiąc dziewięćset jedenastym roku. Miał jednego syna Wojtka i też mieszkał, mieszkał w Niestępowie i jako rolnik pracował. No to wszystko. No, tak.
A co możesz powiedzieć o cioci Helenie?
A ciocia Helena to wyszła za mąż za wujka Leleń, który nazywał się Leleń, Józef Leleń. Mieli troje dzieci, mieszkała, mieszkali w Koziegłowach i też był, był, była rolnikiem. Najczęściej no, przychodziła do mojej mamy, piekły ciasto, jakieś wspólne, inne jeszcze czynności wykonywały gospod-, jako gospodynie. Wspólnie przychodzili, robili żniwa. No i to tak wszystko.
Jakie pamiętasz zabawy, gry z dzieciństwa?
A dzieciństwa gry. Najczęściej to tak pospolite było chowane. W palanta się grało jako chłopcy. To już mniej popularna teraz piłka i to jeszcze był taki tak zwany parzak. To się odbijało piłką od ściany i tam się łapało rękoma i tam ileś punktów się uzyskiwało za to.
Poza tym, żeśmy chodzili w Niestępowie, tam gdzie mieszkałem, tam rodzinna wioska, była rzeczka taka przepływała, którą nazywaliśmy Strugo. I z moim tatą dosyć często żeśmy chodzili łapać ryby. A te ryby łapaliśmy taką opałką, którą się dawało koniom sieczkę. Zostawiało się tę opałkę w rogu gdzieś tam karpy, a drugie ryby naganiał nogami. No i ta ryba jak została, wpadła do, do tej opałki, to się wyjmowało.
Nie. Co pamiętasz? O, jakieś dostałeś lanie i za co od swoich rodziców?
A lanie dostałem, bo starszy brat stryjeczny, czyli tego wujka Tomasza syn, namówił nas, żebyśmy szli przez pola i robili sobie ścieżki. To znaczy wyrywaliśmy zboże i układaliśmy je na kubki i ta ścieżka powstawała po wyrwaniu tego zboża. I żeśmy taką mieli alejkę. No i tata nasz zobaczył, że to robimy, a to była dosyć duża szkoda, bo, bo się zboże zniszczyło. No i chciał najpierw temu przewodniczącemu, temu prowodyrowi dać lanie, ale on uciekł. No i wtedy nam się dostało. Dosyć tak mocno.
A od mamy? Dobrze, powiedz Jackowi, coś dostałeś? Jakiś lan?
Od mamy to nie dostawałem. Od mama to nie, nie, nie byłem nigdy obdarzony przez mamę.
No.
A, a jakieś skaleczenie pamiętasz z dzieciństwa, czy,
A,
Jakiś wypadek, wypadek jakiś coś.
ale mów Jackowi.
a wypadek to miałem taki, że y, jest taka maszyna, która czyści zboże. To się nazywa młynek. Tylko nie do mielenia zboża, a do, a do oczyszczania z, z plew, tam z innych takich. Tylko zostaje wtedy zboże czyste, do, do, gotowe do, do ponownego zasiewu. I tam się kręci, kręci taki wiatrak i sąsiad Skierkowski pomagał mojemu tacie. A ja na to weszłem i chciałem, żeby to równiej chodziło. I przez, przez omyłkę włożyłem nogę w te wiatraki. No i palec, mało co brakowało, że postradałem palca dużego nogi. To w wieku to było dziewięciu lat, a później w wieku czternastu lat, jadąc z bratem Grzegorzem na pole po ziemniaki, spadłem z woza i złamałem rękę w łokciu, gdzie musiało się obyć, aż operacja musiała być robiona.
To jeszcze to.
No to takie większe, no.
Co chciałbyś zapytać jeszcze, Jacek? Co chciałbyś się dowiedzieć?
Nie, no to... A jak poznałeś swoją żonę?
A żonę swoją, Barbarę, najpierw poznałem, spotkałem ją w Pułtusku na dworcu autobusowym.
Basię.
Jadąc z Warszawy, gdzie już pracowałem w Warszawie, do rodziców swoich, zobaczyłem na stacji autobusowej. I żeśmy do siebie się uśmiechali. Ale na, przy, na peronie również stał mój wujek Olek z Gdańska. No i nie znając tej dziewczyny, poszedłem do mojego wujka, z którym pojechaliśmy później do rodziców. Po miesiącu czasu zaprosił mnie kolega mój na wesele.
I patrzę na tym weselu, taka znajoma twarz. Okazuje się, że ta dziewczyna, którą kiedyś wcześniej spotkałem w Pułtusku, do której żeśmy się, no, żeśmy się uśmiechali. No i nawiązała się taka znajomość, no i potem coraz częściejśmy się zaczęli spotykać po tym weselu i aż doszło do ślubu, na którym był świadkiem był Jacek Jeziorek.
No, coś, coś o swoich dojazdach do Pułtuska, kolejce, jakimś tam.
A kolej do, do, do szkoły średniej zacząłem chodzić do średniej szkoły do Pułtuska. I w Pół, do Pułtuska dojeżdżałem y, kolejką. To taka chodziła kolejka wąskotorowa Nasielsk-Pułtusk. No w jeden przystanek do Podsłuchowa się szło na piechotę około półtora kilometra i potem było z pięć kilometrów jazdy tym to kolejką. A później chodziłem do szkoły jeszcze do Różana. To dosyć takie ładne miasteczko położone między Pułtuskiem a Ostrołęką. I jest nad Narwią. I tam kończyłem średnią szkołę. No i tam mieszkałem już w internacie.
Co jest?
O dziadku, co, co wiesz o pobytu dziadka w Stanach, czy coś takiego, ale mów to do Jacka, powiedz Jackowi.
A no, z opowieści wiem, że dziadek nasz Antoni Szuliński był w Stanach, w Ameryce. W latach, jeżeli pamiętam, jak mój tata się urodził po, po przyjeździe z Ameryki, to było w dwudziestym drugim roku. To wrócił w dwudziestym pierwszym, powrócił. Był sześć lat, to pewnie gdzieś był, wyjechał w tysiąc dziewięćset piętnastym roku, wyjechał do Stanów. Był tam około sześciu lat. Po powrocie, przed powrotem to urodziło się im, dziadkowi mojemu, syn Tomasz i ciocia Helenka. A po powrocie była mój tata Alfred i ciocia Urszulka. Co tam po, pamiątek żadnych po, po dziadku raczej nie mamy, bo coś tam było z pieniędzmi. Dziadek im zarobił, ale, ale była, powstała wymiana pieniędzy i, i jakichś takich większych pamiątek rodzinnych po tym po, pobycie nie, nie, nie zostało. No i tak to ja wszystko pamiętam. Bo to, to ja to tam pewnie tak samo jak ty wiesz, nie tak, że...
Tak.
Co jest?
Możesz.
Czy coś pamiętasz o dziadku Szulińskim?
No co, co pamiętam? Pamiętam, jakby, że był szczupły, wysoki. No i co robił? Robił dobrze, gotował ryż na mleku. Zawsze kiedy byliśmy dziećmi, małymi dziećmi, to jak ugotował przeważnie na śniadanie, tak żeśmy gdzieś tam biegali, to prosił nas za, przez rodziców, czy sam gdzieś nas tam znalazł i prosił o ten ryż. Poza tym była taka przy piwnicy ros, rosła gruszka, nazywała się lipcówka. No i myśmy dziadkowi te lipcówki tam czasami podrywali. No, tam się gałąź złamała, no to wtedy krzyczał na nas.
No i tak nawet nie pamiętam mocno e, daty pogrzebu, ani tam powiedzmy, bo miałem cztery lata wtedy.
Co naj, najbardziej pamiętasz o cioci Urszuli Jeziorek?
No ciocia Urszula była najmłodsza siostrą czworga rodzeństwa, Antoniego i Józefy. To urodziła się po przyjeździe naszego dziadka Antoniego z Ameryki, bo y, przyjeżdżała dosyć często do nas na wakacje ze swoimi dziećmi, z Markiem i z Jackiem. Myśmy tam się bawili jako dzieciaczki, a ciocia nam robiła z moją mamą naleśniki, które się najlepiej lubiało, i mizerię. No dosyć często to wspominamy z Jackiem, czy tam jak, jak się spotykamy. Poza tym, żeśmy dosyć często spędzali u nas e, od tam kilkunastu, kilku lat, kilkunastu lat spędzała, spędzaliśmy razem wszystkie święta, znaczy Wielka, Wielkanoc i Boże Narodzenie. No dała się lubić, była, była bardzo taka uczynna, grzeczna. No i tak to tak pobieżnie, no.
Co najbardziej, pamię- co najbardziej pamiętasz o wujku Wacławie Jeziorek?
A w Wacławie, no też był, był też człowiekiem bardzo no, pracowitym. Z zawodu był hydraulikiem. W całej rodzinie no, zakładał no, wodę, centralne ogrzewanie. Między innymi i u mnie to robił z moim tatą, z Alfredem Szulińskim. I też no, zachorował i musiał, i umarł. No. Dosyć krótko chyba męczył się, nie, nie, nie w chorobie był, prawda?